I witamy kolejny dzień. Piękna, niebieska, precyzyjna i delikatna maszyna. I teraz tak. Mamy tutaj pewien konflikt zdań. Ja mam swoje ściągacze, kolega tutaj ma swój ściągacz. O, Łukasz będzie puszczał teraz disco polo.
Dla uspokojenia.
Dla uspokojenia, tak. Ściągamy kierownicę, szkoda, bo gdyby był przygotowany, to weszłoby tu Steer Ready pięknie. Ale tak zastąpimy tą skórzaną inną skórzaną. Taka skórzana może być mniejsza, może być większa, a to jest od 510. Przygotowanie pod nawigację było tylko takie, że w sumie jest blacha na dachu, to do niej Łukasz się doczepi naszą anteną. Wiązka, no to stały temat, no bo kabina T6. Zlitujcie się nad tym ciągnikiem. Czemu im jeszcze pomagasz? Czy to twój ukochany ciągnik?
Chyba żaden ściągacz tego nie zdejmie.
Puściło.
Nie.
Żaden ściągacz tego nie zdejmie. Już, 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 już. I 1000 poproszę upustu.
Siedziała twardo. Będzie jeszcze reklamowe.
I mocno nie bite.
Mocno nie bite.
O.
Mamy takie dwa przyciski, górny i dolny.
Mhm.
Przyciskamy ten górny, ona będzie tyk, słychać przekaźnik, ona nam się włącza, nie? Automatycznie załączy się też nam ten AgNav. I teraz tak, tutaj w tych satelitkach, tu powinno być, jeżeli jesteśmy na dworzu, chyba 42, 43, 38, różnie satelity, nie?
Mhm.
Tutaj net, tak jak mówiłem, 0, 1, 2, to jest ok, nie? I tutaj RTK, no my jesteśmy w garażu, więc dlatego nam tutaj skacze ta dokładność, powinno być 0.01. Bierzemy sobie satelitę. I teraz tak, mamy tryb multi, czyli on bierze poprawkę ze stacji bazowej, z nadajnika. O najlepszym sygnale, najbliżej nas, teoretycznie. Wiadomo, można sobie też ustawić, tak jak tutaj mamy Sieradz, 10 km stąd. Mamy ten tryb multi, bo miałem taki przypadek, że ciągnął z 60 km zamiast 15. 80, 80 albo 21,01 to mamy tryby RTN, czyli korzysta nam wtedy kilku, tam z trzech chyba nadajników okolicznych. Co jest lepsze, co jest gorsze, to zależy od sytuacji, tak jak każdy, to może taki komunikat nam wtedy częściej wyskakiwać, nie? My sobie zostawmy na tym multi. Widziałeś, co nam się tu wyświetliło? Uwaga, cofanie. Jeżeli pierwszy ruch, jaki byś zainicjował jazdy, by był do tyłu, to on popierdzieli tył z przodem, nie? I wtedy trzeba kliknąć na przykład tutaj tego chłopka i odwróć kierunek. I wtedy się naprawia to, nie?
Aha.
I teraz tak, maszyna wybieramy sobie, nie? Możemy na szybko edytować albo wybrać maszynę z bazy, którą sobie już włączymy. Tu też włączamy ISOBUS, jak widać.
Mhm.
Tutaj generalnie tego nie ruszamy, ale to jest przesunięcie osi maszyny. Czyli jak masz na przykład talerzówkę, ci ją ściąga na jedną stronę, możesz sobie to tam skorygować, wiesz, o 20 cm, no nie, powiedzmy 10 cm, kliknij potwierdź i już przesunęło oś maszyny o połowę tej wartości, nie?
Mhm.
Co nas interesuje najbardziej? Szerokość narzędzia. Odstępy między wierszami to raczej dajemy na 0, odległość zaczepu no, może być tak, to jest takie generalnie, wiecie, nie? Szerokość rzeczywista też nas nie interesuje. Tu jedynie ma znaczenie, czy maszynę mamy z przodu, czy mamy taką ciąganą. Fajna sprawa, wdrażanie kontroli.
Wirtualna belka. Możemy sobie włączyć i teraz mamy, on domyślnie wybrał tutaj 15 metrów i tych sekcji 5.
Mhm.
Mamy tutaj, widzisz, zrobił nam 15 metrów, potwierdź. I mamy, tu nam podpowie, którą sekcję wyłączyć. Jak wjedziemy na zamalowane, to będzie nam odłączał, podpowiadał.
Aha, w ten sposób.
Tak, super sprawa, jak ktoś, wiesz, ma zwykły opryskiwacz, tutaj przełączniki.
Czyli daję na przykład, ja mam siewnik do kukurydzy i nie ma izobasa, ale se tu ustawię 6 i on mi pokaże, kiedy mam stryknąć.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Bardzo fajna sprawa.
Jakie buty.
Widzisz, wszystko, kurde, w jednej cenie. Tutaj podstawowe linie. AB, czyli ta prosta, mamy A+, czyli taka azymutowa, powiedzmy, nie?
Mhm.
Tak jak stoi traktor, przyjeżdżasz z talerzówką na pole, ustawiasz się traktorem pod takim kątem, jakbyś chciał jeździć, klikasz A+, ona robi tą linię. Dowolna krzywa. Aha, no nie jesteśmy jakby, nie ma tej dokładności, żeby nam pozwolić. Większość ciekawych rzeczy dzieje się tutaj w kłosie, nie? Czyli mamy na przykład, to nam załaduje zaraz gospodarstwo, będziemy mieli podsumowanie wszystkie pola, to tam pokażemy później. Suwaczki, bardzo ważna rzecz. Przeważnie to ustawiam tutaj 10-60, chyba że ktoś jeździ szybciej, bardzo czuły jest układ kierowniczy, to powiedzmy 5 i 100, albo tam 10 i 100, czasami 120, nie? P-gain to jest długość pociągnięć, jak ustawisz 10 to mniej, nie?
Wiem, o co chodzi.
A D-gain to masz częstotliwość, albo rzadziej, albo częściej. Im częściej koryguję, tym jedzie prościej, szczególnie od prędkości to zależy.
Bo część.
Tutaj mamy sceny, dzień, noc, 2D, 3D, ustawienia. Tu generalnie mamy zespół, widzisz, nawet nie wybrałem jeszcze Polski. Alarmy, możemy sobie wyłączyć cofanie, żeby nam nie piszczał przy cofaniu. Ten panel możemy sobie włączyć, informacje o polach i narzędziach. Też można, to będziesz się bawił, będziesz sobie tutaj sprawdzał. Wygładzone krzywy mamy, brak malowania śladów podczas cofania. To jest praktyczne i ręczne zaznaczanie powierzchni, a my ustawimy sobie automatyczne. Wyświetlaj numer linii, zastosuj.
Czekaj, tu było prostowanie tak, wygładzone krzywe. To, że jak będę rysował krzywą i będę trochę nierówno jechał, to on wygładzi ją?
Tak.
O to chodzi?
Będzie z każdym przejazdem się starał to wykorygować, nie? Możemy sobie zrobić aktualizację jednym kliknięciem albo aktualizację pojedynczo, ale z tym ostrożnie. To naprawdę lepiej zadzwonić najpierw do mnie i się zapytać, czy tam aktualizować.
Mhm.
Generalnie jeżeli jest dobrze, to lepiej nie poprawiać, nie? Coś, co działa dobrze.
Tak.
Tu możemy sobie wybrać profesjonalny albo klasyczny tryb, czyli taki uproszczony, jak mieliśmy w AgNav 3. Ale on ma też swoje wady, bo na przykład masz tylko, przynajmniej tak było, nie wiem jak jest w tej aktualizacji, P-gain było tylko, albo częstotliwość, jedna z tych dwóch rzeczy. Możemy sobie wybrać też na tym panelu bocznym, jakie ikony tutaj mamy mieć, nie? W podpowiedzi, czyli trzy podstawowe typy linii, przerzucanie linii, jak mamy tam, nie wiem, 4 na polu czy coś, no to tym możemy sobie przerzucać i tutaj mamy przesunięcia.
Mhm. No, no.
Tu mamy przesunięcie o połowę maszyny. No nie mam, jakby wiecie, nie jestem spozycjonowany.
No wiem, ale wiem, o co chodzi.
Czyli tak jakbyś zaczynał połową siewnika na przykład, nie?
No, no.
I tu masz już mniejszą wartość, którą można sobie ustawić na przykład 10 cm. Ja jak siałem, no to tak od granicy, to wiesz, jechałem, patrzyłem się na granicę, czy nie przybieram siewnikiem i korygowałem tylko tutaj, a ciągnik sam jechał, nie?
Jo.
I tu mamy dorównanie do miejsca, jak jesteśmy, czyli tak jak już stoimy ciągnikiem, tak jak nam pasuje, klikamy to i on dosuwa tą linię.
Mhm.
Ta ikona informuje nas, że on będzie nam malował teraz, czy z ręki jedziemy, czy nie. Jakbyś siał nawóz z ręki, czy cokolwiek.
Aha, wiem, o co chodzi.
No i tu mamy inne te funkcje, bardzo fajnie to teraz zrobili, ale jakby te najistotniejsze to wam przedstawiłem. I na tym się skupmy, nie będziemy tutaj za dużo teraz kłaść na głowę, nie? Tu z tym chłopkiem, oprócz odwróć kierunek, mamy też, możemy się zalogować do systemu zarządzania gospodarstwem, czyli Farm Management System.
Mhm.
I tam możemy mieć podgląd tych prac, swoich pola na kompie, nie? Transfer danych. Teraz co jeszcze nas w sumie czeka? Do wszystkich ustawień musimy wklepać sobie traktor, czyli jego parametry, to co tam widziałeś, nie?
Mhm.
Szerokość, długość, rozstaw, wysokość, odchylenie anteny od osi ciągnika i wiele, wiele jeszcze innych. I to teraz to zrobimy. I jeszcze mamy bezpieczeństwo. To nam też może tutaj pomóc. Pośrednik, masz prosty, twardy albo w ogóle na sztywno, nie?
Mhm.
To jest to, że jaką siłę użyjemy, przyłożymy tutaj na koło kierownicy, żeby on wiedział, że to my to zrobiliśmy, a nie na przykład traktor, bo jak stare masz magnumy, przynajmniej te, z którymi miałem styczność, no to tam dość ciężko chodzi to wspomaganie.
No, no, no.
I wiesz, żeby on wiedział, że to ty rozłączasz tym ruchem kierownicy. Przeważnie ustawia się na prosty, bo te wspomagania działają dobrze. Profesjonalny kamerzysta przyjechał, to będzie w końcu porządne nagranie, a nie tak jak zwykle. Łukasz, jak ci idzie?
Powoli kończy.
Ale pani jest super mama.
A jak jedziecie na pole, to dajcie znać, bo ja też chcę tam widzieć, jechać.
Będzie wszystko zdalnie z komputera można zobaczyć, ale pani to jest dobra mama, że synkowi taki prezent kupiła.
A jak? No mam go jednego tylko. To
No, 14:10. Czyli wyjątkowo dobry czas jak na nas.
To przez tą kierownicę na pewno.
ja wie pan co, to tak w okolicach to zapraszam na obiad, na kawusie, herbatusie, bo u nas to jest standardówka.
Oj, to jest naprawdę bardzo, bardzo miło.
No?
Mamy takie mocowanie oryginalne z CHC. To jest w ogóle hit. Oryginalna nawigacja od CHC, CNH. Kierownica obszyta, skórzana. I patrzyłeś, jak jest wielkościowo względem oryginału?
Ta jest taka sama.
Taka sama. Bo czasami sobie ludzie życzą, wiesz, szczególnie jak mają większe brzuchy, to wtedy mniejsze kierownice, nie?
No to nie, ja przyzwyczaiłem do takiego rozmiaru, że
Ale tutaj tata zrobił naprawdę świetną robotę. Zmodyfikował naszą oryginalną tulejkę. Zestawienie z rewersem, jakbyś ocenił względem tego, co było wcześniej.
jest bliżej na pewno i myślę, że wygodniej.
Nawet niż oryginalna, bo nie trzeba gdzieś tam bardziej sięgać, tylko będzie bliżej, bo to jest teraz o, tak jest ten parking, a tak tu mamy bliziutko, także przy szybkim się gdzieś łatwo będzie zahaczać.
Tak. Tak, tak. Kulkę stosujesz w ładowarce albo gdzieś?
Nie. Znaczy się w ładowarce tak, w ciągnikach nie.
Aha, no to masz w każdym razie w zestawie, to będzie przycisk dodatkowy i on jeszcze nie został dodany, ponieważ jest taka koncepcja, żeby go podłączyć tu. Ale my teraz jedziemy w pole i na szkolenie, nie będziemy się tym zajmować. Inicjowanie autosterowania mamy przy kierownicy i mamy tutaj w tym miejscu na ekranie, także będziemy sobie tam inicjować autosterowanie.
Testować, uczyć się.
Tak. No nie, Kamerun łódzkie.
No.
Zapraszamy, polecamy kanał, bardzo ciekawy, widziałem nawet.
Tak. Dużo się dzieje.
Polecam. No i hasło też masz odpowiednie, widzę, się ubrałeś prawidłowo do tych nagrywek.
Oporowo całodobowo.
No.
No. Ja nie wyglądam. W takich budkach się tu jeździ, dywioniki, te sprawy.
Teraz to jesteś naprawdę prawdziwy krowiarz.
Także to jest, no.
Oporowiec, tak? Oporowo. Wszędzie jest opór. Ja się trochę dziwię, jak ludzie kupują te nawigacje tak w kartonie. No mieliśmy teraz sytuację, klienta pojechał siać, kończył się okres na Isobasa, taki demo na miesiąc i zero obsługi, nie? Mam kolejną taką sytuację, że leży akurat innej marki, no i po prostu leży na półce, no bo założył, nie chodzi, wkurzył się, zdjął i tyle, nie? Znikąd pomocy. A ja co? Ile to było? 15 minut? Zgłosił mi, że wiesz, jakby wygasła licencja, nie chodzi, nie? Zgłosiłem to do nas, do wsparcia technicznego. Peter to zrobił, nie wiem, no 15 minut cała operacja, nie? I można jechać siać dalej. To jest ważne. A nie, że kurde, jak ty masz okno pogodowe, to jak teraz. Nic nie idzie zrobić, nie wiem jak my.
No i całą jesień nic nie szło zrobić.
No. Tym razem wszystko działa, nic nie popsułem. O, ładnie ci radio gra, to nie mogę powiedzieć.
Tak.
Dobra, jedziemy na kalibrację.
Już się robi telefonik.
O, to ładnie, ładnie to wymyślone jest.
No, rolnik szuka.
A, tak już myślałem, miałem się pytać, czy to jest od Piotrka. Klocek do góry.
A wiem, zaraz go nie jest zablokowany.
A on ma też jakiś specjalny tryb odblokowywania hydrauliki? Bo w Deutz-Fahrze to ty musisz tam poklikać, poklikać i jeszcze na koniec zatańczyć.
Może czekaj. Nie, nie.
I teraz tak, przyjechaliśmy już, to nie są do końca dobre warunki do kalibracji. Tam masz twarde, równe podłoże. Dobrze, żeby nie było pochyleń w żadną stronę. 50 metrów długo jest potrzeba i około 10 szeroko. Zaraz się wszystko okaże. Czyli tak, wchodzimy sobie teraz w ustawienia, czyli zębatka. Dostęp do wszystkich ustawień. Pojazd.
Tu?
Tak. I mamy, widzisz, nie skalibrowano. Jeszcze kluczyk po prawej stronie.
Ten?
Wszystkie dane tak, wszystkie dane już wpisałem. No, nie wiem, jak to się nazywa ten symbol. Ok, przejedź sobie jeszcze trochę do góry ten tekst. Generalnie czytając instrukcję, można w tej nawigacji bardzo dużo się nauczyć. Tak jak tutaj jest napisane, dawaj 2 na godzinę. Fajnie to chodzi. Podoba mi się.
I jedziemy.
Tak.
Ciekawy jestem, czy podbije obrotów, czy będzie jechał na tych.
On tam raczej nie potrzebuje.
Nie, ale... No bo teraz ma jakiś wolny, nie? No tak, 860. O, trochę podbił, no ale to jest normalny. Ma takie postojowe praktycznie. Ok, i kliknij kalibracja i puść kierownicę. I zobaczymy, co się będzie działo. Dobrze jest, jak na przykład mamy drogę, zacząć sobie skierować ciągnik trochę w prawo, nie?
Mhm.
I jedziesz w stronę rowu po prawej stronie, klikasz kalibrację i on wtedy powinien ci potem wyrównać i jechać równo po drodze. O, prawie idealnie. No, nie ma dużego oporu, to nie mamy też dużego uślizgu. Więc jest w okolicach, zobacz, jaka jest, jak oscyluje w okolicach tych dwóch na godzinę. Ciągnik też nie ma idealnie równo, nie? Ok, ustaw się na prosto i stój, zatrzymaj się. Widzisz, jego teoretyczne odchylenie anteny od osi jest 0,3 cm. To jest w zupełności w naszych warunkach dopuszczalne.
Mhm. Mhm.
Liniowość odpowiedzi, ok, klikamy dalej i zrób nawiguj. Jest na, ok, kliknij start. I teraz jest ważne, ok, jesteśmy na linii i teraz też 2 na godzinę, jedziemy aż miniemy 30 metrów, nie? O, tu na razie nie musimy regulować, potem sobie doregulujemy. On teraz jakby ma te ustawienia kierownicy w fabryczny sposób, ale powiem Ci, że to mi się tak podoba. No twój tata naprawdę zrobił dobrą robotę.
Tak, to jest... Tak jak ma być, a nie.
I jest bliżej rewers. Fajnie ta skórzana kierownica, to też tu wychodzi jednak. No i, a to jest twoja to jest kurde super, nie?
Tylko ten znaczek musimy kliknąć.
Bardzo jestem zadowolony z tej realizacji.
A ja tym bardziej.
Dobra robota. Będziecie zadowoleni. Teraz to tylko usługi i oporowo.
Jeszcze u siebie jest 24 hektary do zagnojenia, także...
O, na nawigacji. Też gadałem teraz,
Tak to bym tam siał już, ale no, były ciężkie negocjacje. Za rok tam będzie ogień. To zaraz ścieżki uruchomię w siewniku.
ale tym będziesz gniótł ścieżki? Trochę szerokie koła, nie?
Ale ja mówię do tych, jak będę siał, to zaraz tacie porobię.
Aha, dobra, stop. Nic się nie stało, przekroczyliśmy 30. Pokażesz tam na ekran?
Tutaj o.
Czekamy, aż się wybuja, ja to tak mówię, nie? I robimy następny.
Teraz? Czy jeszcze?
Następny musisz kliknąć.
O.
I teraz zawracamy się w to miejsce mniej więcej, gdzie stoimy teraz ciągnikiem, tylko po prostu obracamy się o 180, o 360 stopni właściwie, tak.
A, czyli mam nakręcić.
I ustawiamy się na linii.
Ty, ale dobra. Ha! Nieważne, raczej się to wszystko uda, ale zostawiłem 15 metrów belkę, a domyślne narzędzie do kalibracji jest 5 metrów. Ale to nieważne. Ustaw się w miarę tam na linii. No i dobra, i stój. On sobie tutaj kliknij następny. Teraz wejdzie w tryb autoprowadzenia i jedziemy sobie.
A, też dwa?
Tak. No jestem ciekawy, bo ostatnio kalibrowałem ciągnik, gdzie była włączona kosiarka, bo miał jedną z przodu, jedną z boku i było przesunięcie boczne pod tą kosiarkę, nie? I poszedłem, zrobiłem tą kalibrację i mówię, kurde, co to nie wychodzi, nie? A już było trochę późno i tak dojrzałem dopiero później. No. Teraz generalnie tego nie robimy, bo tak nie wolno, ale ja wyjdę zobaczyć, czy nam prawidłowo jedzie.
Taka to będzie robota, proszę państwa.
Na trawie to tam w miarę widać.
Jak się sąsiad dowie, że jeździmy po jego łące, to...
Dobra, stop. I koniec. No i właściwie tyle. A cała reszta to wyjdzie w robocie. Tak na szybko, żebyśmy mieli jakąkolwiek linię. Potwierdź. Wchodzimy sobie w kłosa. Na tym nie jeździmy, nazwa pola, tylko robimy sobie dodaj pole. Na przykład test. Możemy sobie dodać klienta, możemy nazwę gospodarstwa, czyli tak jak jeździmy po usługach, to tak jak foldery, nie?
No, no.
W komputerze.
Wiem, o co chodzi.
I teraz możemy sobie robić wszystko, widzisz, jest błąd, nie? Jaki błąd? Nie mamy żadnej linii, no bo siłą rzeczy nie mamy.
Mhm.
Czyli tak, przechodzimy do akcji. To, co byśmy chcieli robić. Chciałeś obmierzyć pole, tak?
No.
Dobra, on po szerokości, tam mówiłeś 2,5 metra chyba jest, nie?
2,70 chyba.
Okej, może być. To po tej łące i tak będziemy jeździć. Czyli wprowadź sobie szerokość maszyny. Możesz edytować, możesz dodać. Zamiast 15 to zrób 2,70. I idziemy dalej.
No to tu, o no.
Kłos, trzecia ikona. I robimy granica. Czym tworzymy? Prawą stroną maszyny, ten prawy scenariusz. Ja zawsze sobie, jak jeżdżę samym ciągnikiem, ustawiam na przednią oś, bo tak mi jest łatwiej.
Mhm.
Przesunięcie granicy nie robimy nic. Potwierdź.
I ustaw się na bok pola. Tego generalnie nie trzeba robić, nie? To jest takie, wiesz, większość ludzi przyjeżdża po prostu na pole, robi sobie AB i kita, nie?
No.
A my jak chcemy tutaj mieć dokładnie,
No swoje pola to zmapuję wszystko.
no i kliknij rec.
Tutaj.
Tak. Można robić do kąta. My po prostu objedźmy bez zatrzymywania się nawet. Bo ważne jest, że jeżeli się zatrzymasz, to musisz kliknąć pauzę, bo wtedy takiego tam zrobi fiflaka.
No. Tak jest, zygzaki.
No. A tak, Bartek mówi, że mu się bardzo komfortowo z tyłu siedzi i wygodnie. Ja się tutaj dobrze złapię i proponuję sprawdzić jego prędkość maksymalną na polu. <laughs> Ile wytrzymamy. Wtedy on co metr albo co dwa, już dokładnie nie pamiętam. O, tu jak prosto. Trochę nakładek jest, czyli z ręki siane, ale ładnie. Ach, kukurydza. Tylko to się opłaca.
Tak, te kolby. A to do takiego tutaj rolniczka.
Bardzo fajna działeczka, jeżeli chodzi o nagrywanie. A już mogę w sumie.
Jak to walimy tu.
Musimy tam całym.
Akurat czwarty pokos niedawno zebrany, to można jeść.
O. I teraz będzie ważne, żeby nie przekroczyć tego punktu.
Zaczęcie.
Tak, zaczęcia. Bo wtedy potrafi, w zależności, no generalnie lepiej tego nie robić. Nie dojeżdżać na siłę, on tam nie jest nam potrzebny ten punkt. I klikasz tego zielonego ptaszka. I teraz tak, mamy już granicę, mamy odstęp, liczbę kręgów.
Jo.
To tak jak do siania i na przykład chciałbyś, żeby odwzorował ci, mamy to narzędzie 270.
No.
No, nie siejesz tutaj poznaniakiem, ale chodzi o samą zasadę.
No. Tak.
Możesz sobie ustawić liczbę kręgów na przykład tam 3, czyli tam 3 razy jedziesz dookoła i to nam potem pokaże, nie?
Aha.
Wypełniającą możemy sobie włączyć, nie musimy. Możemy punkty edytować, co ważne, czyli na przykład mamy tutaj ten, możemy sobie je tam poprzesuwać, nie?
Aha.
To takie, bo to chodzi tylko o pokazanie zasady działania.
W ten sposób.
Gdzieś jak się ktoś zdecyduje na porządną firmę, na TaxusAgro, to będzie miał tu wszystko pokazane i 10 razy wytłumaczone, bo to z tych punktów możemy sobie strzelić od razu linię prowadzenia prostą.
Oczywiście. Profesjonalna obsługa. Mhm.
Potwierdzić, mamy od jednej strony, od drugiej strony. Zawsze to robię przed końcem granic, przed końcem pola, bo pola lubią, wiecie co, nie? Na samych końcach.
Tak.
Potwierdź. I możemy sobie jeszcze zrobić poprzeczniak. A i tutaj też zrobimy poprzeczniak.
Cofamy się, widzisz. On by teraz nam chciał odwzorować granicę, nie?
Mhm.
Nie mamy żadnej linii. Dlaczego? Bo trzeba kliknąć tu. I wtedy sobie wybieramy. Tu jest poprzeczniak 1, poprzeczniak drugi i linię prowadzenia. To mamy tą linię, którą stworzyłem z punktów, nie? Bo ją możemy sobie oczywiście wytworzyć jadąc po prostu, ale tak jest.
Tak, tak. Aha.
Jeżeli mamy obrys pola, to tak mamy pewność, możemy sobie ustawić tak jak chcemy. Ok. I wybieramy sobie, on dalej by nam chciał, jego najbliższa linia, którą by sobie wybrał, to będzie ta graniczna.
Mhm.
Czyli teraz jak pojedziesz, a rusz troszeczkę do przodu, musi nam się wyświetlić na pomarańczowo. Nie wyświetla się, ale to dobrze. No dobra, i teraz jakbyś pyknął, to już by nam kierował tak.
To.
Ok, bo jakbyśmy jechali, to by nam jechał po granicy, nie? Czyli po krzywej, po fioletowej.
Mhm.
Możemy sobie ten oczywiście to wyłączyć. Nie jest to włączone, ale jak już o tym wspomniałem, to od razu to pokażemy. Ustawienia nawigacji i tu mamy panel operacyjny GMB. Tak, mamy wybrany G, czyli teraz nie pojedzie nam graniczną. B, boundary, czyli pojedzie nam tylko graniczną i M manual to nam nie pojedzie niczym, nie?
Graniczną. Aha.
I możesz go tu klikać, prosić i nie pojedzie. Dobra. I teraz jedziemy sobie, nie? Teraz jeszcze dopracujemy. To jak się obrócimy, to dopracujemy dopiero częstotliwość i długość pociągnięć. Ale teraz jedziemy i już wyjeżdżamy, powiedzmy, w granicę sąsiada, nie?
Tak.
Klikasz sobie tu, powiedzmy te 10 cm, tak jak ja tam do tego siewu miałem, i przesuwasz w lewo. Masz przesunięcie o 10, jeszcze za daleko, nie?
O 10 cent.
Czyli odjeżdżasz, klikasz tu i dociągnie nam linię tak, jak jechałeś ciągnikiem. Możesz się zawrócić. Ustawiamy teraz prawidłową pracę kierownicy. Wybierz którąkolwiek tam linię, no bo tak guzik będziesz miał tu, ale dzisiaj na potrzebę testu.
No tutaj.
Widzisz, jak nam reaguje? Ustaw jakąś tam prędkość, nie wiem, 8 na godzinę czy coś. I te suwaki
Ile?
na 10.
Oj, to daleko. Bożem poszedł.
No, dlatego lepiej się to robi okolice, no.
Dobra, 10.
Tak. I co? Napierdziela?
Kulturka.
No właśnie. Tylko trzeba się zdecydować na porządną firmę. CHC, New Holland, <laughs> CHC, CNH i TaxusAgro.
Ważne, że nie Fendt.
O.
<laughs> Nie no, stop hate.
Nie no, tak to nie, tak nie wolno, tak nie wolno.
I teraz mogę normalnie zrywać, nie?
No spróbuj sobie samemu, jak to jest. On musi wiedzieć, że to ty, nie? Dlatego to w pierwszym takim odczuciu jest.
No, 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 no. A tutaj dobrze, 80.
Tak, możesz to już kliknąć ekran.
Teraz albo tu.
I już wiesz teraz, kiedy masz to odwzorowanie, kiedy maszynę włączać, opuszczać, czy cokolwiek, nie?
No. Także co, nie wiem, jak masz jeszcze jakieś takie coś ci na szybko przychodzi, bo zaraz na bateria siądzie.
Nie, na razie to nie mam pytań.
A jak nie, to teraz jeszcze, bo nie mamy. Zapraszamy na kanały, czyli do kolegi tutaj Pawła i na YouTubie też.
Rolnik Paweł na TikToku. Nie, ja na YouTube, ja tylko na TikToku.
I Łódzkie w Aktywie, i TikTok, i YouTube. Zapraszamy.
Także co, do zobaczenia na TikToku, na YouTubie, też na TaxusAgro albo na innych wydarzeniach typu Agro jak Bednary.
Właśnie.
Także zapraszamy do kontaktu i
Pytać.
pytać, dzwonić, wybierać porządne sprzęty, porządne marki i firmę TaxusAgro.